Próbujemy jeszcze raz. Rozłączyło nasze połączenie, w związku z tym włączamy się ponownie, aby porozmawiać krótko o konkursie Jawor-Parkiet Design Awards. To jest live dotyczący konkursu Jawor-Parkiet Design Awards. A jeśli konkurs dla architektów, to oczywiście łączymy się z Sebastianem Sklepikiem. Zobaczmy, czy tym razem technologia nam pomoże, a nie przeszkodzi. Już dołączam Sebastiana do naszej transmisji. Halo Sebastianie, czy się widzimy, czy się słyszymy? O, jeszcze raz, tak.
Dzień dobry jeszcze raz. O, wreszcie cię widzę.
Jesteśmy teraz chyba wspólnie i może będzie bez przeszkód. Sebastian, a zatem dla tych osób, które włączyły się teraz i nie widziały naszego początku rozmowy, porozmawiajmy ponownie o tym, że ty się niestety nie najlepiej czujesz, więc ten poniedziałek jest trudny.
<coughs> Przepraszam, tak, tak.
Ale tym, tym, większa, tym większe podziękowania dla ciebie, że się włączyłeś. Powiedzieliśmy również, próbując po raz pierwszy się połączyć, o tym, że za nami bardzo intensywne przygotowania do otwarcia Jawor-Parkiet Design Space, czyli takiej przestrzeni dla architektów, projektantów, którą oficjalnie otwieraliśmy w poniedziałek, w piątek, przepraszam, i tam właśnie w piątek się ostatnio widzieliśmy, tam prawdopodobnie e, jakieś wirusy cię dopadły.
Piątek, piątek.
Sebastian, więc nie przedłużając i korzystając z tego, że jeszcze nie kaszlesz i możesz do nas mówić, chcemy powiedzieć e, krótko o zasadach i e, wszystkich tych e, aspektach związanych z trwającym konkursem Jawor-Parkiet Design Awards, edycja szósta. Ten konkurs już trwa, jest szóstą edycją i zbieranie zgłoszeń, żeby było łatwiej zapamiętać, kończy się szóstego października. Gdy słyszeliśmy się po raz pierwszy, powiedziałeś o ważnej rzeczy, to znaczy o tym, że wielokrotnie przekonaliśmy się, że o, udział w naszym konkursie walczą i chcą właśnie wziąć udział w naszym konkursie studenci, którzy tak naprawdę dopiero wracają na uczelnię pierwszego października, ale ich też bardzo zachęcamy w tym roku do udziału, prawda?
Słuchajcie, tak, natomiast ja chcę powiedzieć właśnie to, co przerwało nam, nie wiem dlaczego, że plakaty informujące Was o konkursie na Waszych uczelniach będą tam już wisiały od września.
Tak, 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 to powiedz jeszcze raz.
Wy często tam się zjawiacie z różnych przyczyn. A więc chciałbym Was zachęcić, żebyście te gabloty oglądali. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, przypominam Wam, że niejednokrotnie się tak zdarzyło, że jeśli student chciałby potem potwierdzenia swojego udziału w konkursie, nawet jeśli nie wygra, ale brał udział, uczestniczył aktywnie, to my oczywiście wystawiamy Wam odpowiednie dokumenty, które Wam wiem, że się często przydają i wasi profesorowie uznają tego typu działania jako impuls dla waszej aktywności na studiach. Warto o tym pamiętać.
No właśnie, więc, więc zaczęliśmy de facto od tej najmłodszej grupy dołączającej do naszego konkursu. Natomiast oczywiście ta inicjatywa jest skierowana w dużej mierze, żeby nie powiedzieć, że głównie jednak do profesjonalistów, to znaczy do projektantów, architektów wnętrz, którzy stosują produkty, czyli podłogi firmy Jawor-Parkiet w tych swoich projektach. No właśnie, i teraz dwa słowa klucze, to znaczy główne kategorie konkursowe to są koncepcja, czyli projekt, tak, i realizacja.
Projekty. O, okej.
Gdybyś mógł się do tego odnieść, Sebastian.
Znaczy, ja będę jasno mówił teraz po tych sześciu latach, po tych sześciu konkursach, bardzo bym chciał zobaczyć więcej właśnie realizacji. Ja wiem, że wy je macie, bo to jest kwestia tylko chęci i no może czasu też waszego. Jeżeli macie dużo pracy, to często no, nie macie czasu, żeby się zajmować takimi rzeczami, ale może warto. Może warto, dlaczego? Ponieważ no, są wspaniałe nagrody. Zresztą podsumowanie tego konkursu to też na pewno fajny wyjazd, który można też traktować jako super nagrodę.
Tak, to za chwilę powiemy, powiemy więcej o naszych Designers Weekend.
Natomiast za, za chwilę opowiemy. Tak, dokładnie, który już jest jakby cyklicznie co roku organizowany właśnie z tego między innymi powodu. No a jeżeli chodzi o wasze koncepcje, bardzo zależy mi, żebyście pokazywali, żebyście byli odważni, żebyście pokazywali różnego rodzaju ujęcia podłóg waszym na podstawie, może, może dwa słowa jeszcze o jednej rzeczy, bo ja mam takie telefony od was lub maile, które pytają, a proszę pana, a gdzie my znajdziemy tekstury? Słuchajcie, na naszej stronie jest zakładka architekci. Wystarczy wejść w tą zakładkę, zejść do, zobaczycie mój wizerunek mojego kolegi Szymona Hossy i pod nami jest zarejestruj się. I teraz jeżeli nie jesteście, nie jesteście aktywnie włączeni na stronie w w w kropka jawor parkiet, to oczywiście możecie skorzystać ze strony konkursowej, gdzie będzie dokładnie podobna sytuacja. Ja wam o tym mówię, dlatego że gdybyście się zagubili, to jednak macie dwa, dwie możliwości zarejestrowania się po to, żeby sobie ściągnąć tekstury. Rejestracja jest jedynym sposobem, ponieważ tam jest prawie trzynaście giga materiałów. My nie jesteśmy w stanie wam tych materiałów wszystkich wysłać. Sami się domyślacie dlaczego. No, to jest pierwsza rzecz. Czyli wchodząc do tej chmury, dostajecie się do rdzenia i tam dostajecie wszystkie informacje, które potrzebujecie. I jeżeli nawet tam będą takie podpisane różne rzeczy o działalnościach gospodarczych i tak dalej.
Ale studentom przypominam, że wystarczy wpisać w tym miejscu nazwę uczelni, dokładnie tą samym sposobem się zarejestrujecie. Warto o tym powiedzieć, bo te pytania są. Nie wiem, co jeszcze ważnego, jeżeli będą dodatkowe pytania, to zawsze Justynka, tutaj podkreślę jeszcze raz, można do mnie zadzwonić, ja nie jestem osobą, która nie odbiera telefonu, bo na pewno oddzwania.
No właśnie. Czyli porządkując informacje, mamy dwie główne kategorie konkursowe, to znaczy kategorię projekt i kategorię realizacja. W regulaminie, który jest jak najbardziej do znalezienia na tej stronie konkursowej, czyli na konkurs kropka jawor myślnik parkiet kropka p l, określamy również takie podkategorie, to znaczy zarówno projekty, jak i realizacje można zgłaszać w podziale na pomieszczenia, tak?
Ja.
Czyli można zgłosić salon, można zgłosić sypialnię, można zgłosić pokój dziecięcy oraz przestrzeń komercyjną. I to też jest ważna informacja, właśnie, że zachęcamy do pokazywania, że znajdujecie jako architekci bardzo wiele ciekawych pomysłów na to, jak w, nie tylko w tych domowych, prywatnych, ale również w przestrzeniach komercyjnych lokować produkty Jawor-Parkiet. No i teraz w tymże regulaminie znaleźć można również precyzyjne informacje dotyczące tego, jak się zgłaszać do konkursu.
Tak.
I teraz to, co możemy powiedzieć, to to, że tego zgłoszenia dokonujemy poprzez formularz zgłoszeniowy również na tej stronie konkursowej konkurs jawor parkiet kropka p l.
Dokładnie. Jeszcze jednej rzeczy chciałem powiedzieć, ponieważ jeżeli mówimy o projektach, przepraszam, że wrócę do pewnego wątku, jeżeli mówimy o projektach, to my już od wielu lat, zwróćcie uwagę, jeżeli obserwowaliście nas, zwracamy szczególną uwagę na projekty, w których wy dokonaliście pewnej własnej koncepcji wykorzystania materiałów.
Tak, tak, tak.
Kolory znajdziecie w teksturach, ale jak wy ułożycie deski, czy jaki kształt będą miały te deski, to jest wasze dowolne podejście do projektu. Ja bym chciał to zobaczyć, dlatego że uważam i jestem przekonany wręcz o tym, że tego typu rozwiązania często inspirują fabryki takie jak moja, no realizacji czegoś, co wydawałoby się wam niemożliwe, a potem to się znajduje w kolekcjach i wy możecie z tego korzystać.
Dokładnie.
No właśnie.
No właśnie.
Natomiast, natomiast właśnie, jeżeli chodzi o regulamin, może dwa słowa powiem. Słuchajcie, do tej pory przez pięć lat były pewne obostrzenia w tym regulaminie, które mówiły o tym, że jeżeli bierzecie w tym konkursie udział, ja specjalnie chcę to powiedzieć publicznie, że jeżeli chcecie wziąć w tym konkursie udział, to potem wzięcie udziału w innym konkursie z tym samym projektem będzie dla Was uciążliwe.
To zostało wykreślone i chciałbym wręcz odwrócić tą sytuację. Bardzo by mi zależało, że jak weźmiecie udział w tym naszym konkursie, to bierzcie udział we wszystkich innych konkursach. Ja będę szczęśliwy, jeżeli nasze podłogi znajdą się na różnych piedestałach w różnych miejscach, a mam tego dowód, ponieważ mój dobry jeden czy drugi przyjaciel takie konkursy wygrywali i są dzisiaj znanymi, a wręcz poszukiwanymi architektami przy różnych projektach. Zachęcam Was do tego wręcz, bo myślę, że taki, takie konkursy to też jest jakby taka, taka przepustka do realizacji pewnych swoich własnych potem pomysłów albo zauważenia przez pracownię, do której chcielibyście byście się dostać, do, do znanego, dobrego architekta.
Właśnie Magda Jeziorowska w, pisze w komentarzach do naszego live'a: mamy kilkanaście zrealizowanych projektów premium z Jawor-Parkiet. Na dniach wchodzimy z realizacją kolejnego w Oazę Mokotów. Wyzwanie podjęte. Magda, bardzo się cieszymy i zapraszamy do udziału w konkursie. Sebastian, to, to,
Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam Magdę, bo widzieliśmy się tak, nie, nie tak dawno jak w piątek i właśnie o tym rozmawialiśmy.
no, bardzo się cieszymy.
Serdecznie zachęcam.
Sebastian, to jeszcze tylko ciągnąc troszkę ten wątek, o którym ty powiedziałeś, to znaczy realizacje zgłaszane do konkursu Jawor-Parkiet Design Awards mogą być od tego roku, zgodnie ze zmianami w regulaminie, realizacjami, które na przykład były też już wcześniej publikowane w mediach, tak? To znaczy to wcześniej była ta zasada, że jakby występ u nas w konkursie jest takim występem premierowym danej realizacji.
Tak, tak, tak,
Teraz przyjmujemy założenie, że wspaniale jest móc oceniać i nagradzać prace wybitne, którymi na przykład zainteresowały się już media branżowe i jak najbardziej chcemy, żeby w tym konkursie były tego typu realizacje, więc tutaj już to obostrzenie nie funkcjonuje. Zapraszamy wszystkich, którzy mają piękne realizacje, nawet, a może nawet zwłaszcza, jeśli były już pokazywane przez media branżowe.
tak, tak, bardzo, bardzo zachęcam wręcz do tego. Uważam, że to troszkę było dla Was krzywdzące poprzednio, no ale takie były reguły. Udało nam się w tym roku troszkę pozmieniać. Mam nadzieję, że w tym dobrym kierunku i pokażecie klasę swoich, swoich pomysłów, bo to tak naprawdę, jeżeli mówimy o projektach, to mówimy o pomysłach, i o realizacjach, o Jezu. To kiedyś rozmawiałem z kilkoma takimi znanymi architektami, którzy powiedzieli: słuchaj Sebastian, ja zawsze wszystkim mówię, że moje realizacje realizuję w dziewięćdziesięciu procentach.
A ja mówię do niego, słuchaj, to chyba fenomenalnie, bo jak rozmawiam z innymi młodszymi projektantami, oni by chcieli być w tym miejscu, o którym ty teraz mówisz.
Tak.
Więc tego typu sposob-, tego typu sposobem na realizowanie potem w przyszłości tych dziewięćdziesięciu procent waszych pomysłów jest chyba też wybicie się w różnych konkursach, bo jeżeli ktoś was zauważy, jeżeli dostrzeże wasze pomysły, mam nadzieję, że też właśnie ci inwestorzy końcowi, ci dobrzy, którzy mają pieniądze i wam pomagają potem zrealizować wasze pomysły, to jest sukces.
No właśnie. Sukces można odnieść w naszym konkursie, zgłaszając zgodnie z regulaminem, o którym już tutaj dzisiaj troszkę powiedzieliśmy, pracę konkursową, jeszcze raz przypominamy, do szóstego października w kategoriach projekt i kategorii realizacja. Jeśli ktoś ten pierwszy sukces będzie miał na swoim koncie, to znaczy prawidłowo zgłosi swoją pracę, to co nas czeka, Sebastian, dalej? Te prace trafiają w ręce jurorów. Powiedzmy, kto jest członkiem jury w tym roku, czyli w szóstej edycji Jawor-Parkiet Design Awards.
W szóstej edycji zacznę od kobiety, ty wybierzesz, wymienisz może faceta, no dobrze, pana, pewnego pana, którego wszyscy, tak, mężczyznę, którego wszyscy znają praktycznie.
Mężczyznę, tak.
Natomiast kobieta to Izabela Gemzała. Myślę, że bardzo znana w środowisku projektantów i architektów wnętrz, a szczególnie tych, którzy praktycznie wykorzystują i takie doświadczenie w swojej pracy. No a ta druga osoba?
To, to tylko najpierw jeszcze gwiazdka do tej pierwszej, dlatego że wszystkich tych, wszystkich tych, którzy śledzą poczynania Izy, uczą się z jej różnych materiałów szkoleniowych i czerpią wiedzę od niej jako edukatorki branżowej, mamy pewnie szansę spotkać już w tę środę, prawda?
A, dobrze, proszę.
To znaczy na wydarzeniu branżowym Piknik Architekta.
A, a oczywiście. Wybacz, no, wybaczcie mi moją niedyspozycję. To jest właśnie to, dlaczego ja staram się w tej chwili dojść do siebie. Moi drodzy, w środę piknik architekta.
Tak.
Ja, nie, ja na nim muszę być. I teraz słyszycie, znowu muszę wyzdrowieć do środy, więc robię wszystko, wierzcie mi, żeby to się zdarzyło.
Więc musisz wyzdrowieć do środy. <laughs> Ojejku.
Dzisiaj tak mówię lepiej niż wczoraj, wczoraj prawie nie mówiłem, więc mam nadzieję, że tak się stanie. Tak, dziękuję Ci, Justynka, za przypomnienie. Rzeczywiście to są momenty, w których można się spotkać też z Izą właśnie i pewnych doświadczeń zaczerpnąć.
Z Izą, ale no właśnie, ale również z, ma z marką Jawor-Parkiet, a jeśli marką Jawor-Parkiet, to z tobą.
No i ze mną oczywiście te marką Jawor Parkiet. Posłuchajcie, ja chciałem tylko dwa słowa powiedzieć, bo Jeżeli ktoś się znajdzie na pikniku architekta, to na pewno się dowie o pewnej, pewnej zmianach, pewnych zmianach, które w naszej firmie już nastąpiły. Już, to znaczy nie jesteśmy tylko producentem podłóg, żeby było dla Was jasne, czy tam posadzek drewnianych. No i o tym dwa słowa na pewno na swojej prelekcji opowiem, co to jest, czym to się je. Więc serdecznie Was wszystkich zapraszam przy tej okazji, wszystkich tych, którzy chcielibyście wziąć udział i mamy, macie jeszcze takie możliwości do wzięcia udziału właśnie w pikniku architekta w Warszawie.
No właśnie, więc o pikniku architekta pomówiliśmy, dlatego że pierwszą członkinią jury konkursu Jawor-Parkiet Design Awards jest jego organizatorka Iza Gemzała, czyli edukatorka z profilu Architekt Pro. Natomiast drugą postacią do wywołania, której mnie tutaj przy, przy, przyznaczyłeś, to jest Tomek Pągowski, znany projektant wnętrz, znany i ze swojej aktywności projektowej, ale również medialnej, obecny na wielu wydarzeniach branżowych. Także Tomek jest naszym od lat przyjacielem, miłośnikiem podłóg Jawor-Parkiet. No i w związku z tym będzie też oceniał pracę podczas tegorocznej edycji. W jury konkursowym znajduje się również, przez skromność tego nie, nie powiedział, Sebastian Sklepik oraz Grzegorz Sadowski, który być może nas słucha, ogląda. Serdecznie pozdrawiamy, czyli dyrektor marketingu, dyrektor marketingu firmy Jawor-Parkiet.
Pozdrawiam.
To czteroosobowe grono będzie oceniać prace, które mają szansę zdobyć znakomite nagrody. To powiedzmy jeszcze o nagrodach.
Dwie nagrody. Dwie nagrody po dziesięć tysięcy złotych. To są nagrody opodatkowane, więc nie musicie się już potem martwić tymi wszystkimi rzeczami, które są z tym związane. Myślę, że dosyć ciekawe pieniądze dla, nie wiem, budżetu, wspomożenia własnego budżetu, ale też pieniądze, które myślę, że pomagają młodym ludziom na przykład, żeby realizować swoje jakieś tam małe ambicje, czy kupić sobie dobry program.
Otóż to, bo to mogą być środki przeznaczone po prostu na rozwój własnej pracowni projektowej, prawda?
Dokładnie, a przypominam, to nie są małe pieniądze. No a druga, a, ta, a dla laureatów, których jeszcze oprócz tego wybieramy, oczywiście wszystkich tych laureatów zaprosimy do... I może tu, Justynka, przeproszę cię, mam troszkę głos, opowiesz, gdzie w tym roku zapraszamy, dobrze?
Oczywiście.
Bardzo was, na momencik, przepraszam, na momencik, dobrze?
Oczywiście.
Muszę sobie...
Oczywiście, Sebastian. Słuchajcie, więc tą nagrodą dla wyróżnionych w naszym konkursie będą zaproszenia na Jawor-Parkiet Designers Weekend.
Przepraszam, musiałem napić wcześniej. <clears throat> Przepraszam.
Widzę, że tu między innymi Mrągowo Jawor-Parkiet, czyli nasze studio z Mrągowa dołączyło do naszej relacji, dołączył również salon Jawor-Parkiet z Poznania. Więc te ekipy, które nas teraz słuchają z z sieci sprzedaży Jawor-Parkiet doskonale wiedzą, o jakim wydarzeniu mowa, bo również przedstawiciele tych miejsc uczestniczą w tym wydarzeniu. To jest wydarzenie, które w tym roku będzie się odbywać po raz trzeci, więc możemy już powiedzieć, że wprawdzie jeszcze nie tak długo jak konkurs Jawor-Parkiet, ale ma już też swoją piękną historię i tradycję.
Mhm.
To są wydarzenia trzydniowe, które mają zarówno ten charakter networkingowy, taki socjalizujący, budujący relacje, ale także wymiar edukacyjny, rozwijający kompetencje uczestników, więc już przez te dwa lata szkoliliśmy się i z zakresu sztucznej inteligencji, szkoliliśmy się z różnych kwestii związanych z trendami we wnętrzach, z różnymi narzędziami, których można stosować w pracy projektowej. To, co jest też znakiem rozpoznawczym tego wydarzenia, to są takie warsztaty, w których pracujemy z drewnem, więc podczas pierwszej edycji bawiliśmy się kolorami, tworzyliśmy różne ciekawe dzięki marce Osmo kompozycje kolorystyczne i dechy po prostu takie we własnym, zgodnie z własną fantazją. W ubiegłym roku dzięki wsparciu marki Regalia, polskiej marki, prowadziliśmy warsztaty, w ramach których można było sobie tworzyć biżuterię z drewna. No, różne bardzo ciekawe akcenty, akcesoria związane z drewnem. Pamiętasz, Sebastian, robiliśmy takie fajne podkładki pod komputer drewniany, także bawimy się drewnem, cieszymy się.
Tak. Poduszki drew, z, z, tak, z, z, tą, z tą dechą.
Tak, tak, tak.
Kochani, to na pewno nie koniec. My mamy fenomenalne różne inne pomysły i w tym roku też nie zabraknie fajnych, ciekawych rzeczy, które pewnie przydadzą się też w waszej pracy. Co do sztucznej inteligencji, to pamiętam tylko jedną rzecz, że wszyscy byli zachwyceni tak naprawdę tym, ponieważ bardzo jakby tak niejednolicie się mówi o tym, czy to w środowisku architektów, czy projektantów wnętrz, czy w ogóle w tym środowisku, które jest odpowiedzialne za budownictwo.
Tak.
Natomiast rzeczywiście jest tak, moi kochani, że warto posłuchać od tych mądrzejszych troszeczkę, tych, którzy codziennie, na co dzień się tym zajmują.
Którzy się właśnie specjalizują w tym zagadnieniu.
Tak, jak wykorzystać tą sztuczną inteligencję, bo to ma nam służyć, a nie być rozwiązaniem na zastąpienie architekta. Pamiętajcie, myślmy trochę pozytywnie.
Oczywiście. Także pozdrawiamy Wojtka Kardysia, który podczas Jawor-Parkiet Designers Weekend w Łochowie szkolił nas ze sztucznej inteligencji. Pozdrawiamy również Maćka Dańczurę, który jest ekspertem w tym zakresie.
Pozdrawiam, chociaż mnie nie zaraził, bo ponoć jest chory.
A zatem... No właśnie, on też jest chory, także Boże.
<laughs>
Musicie być bardzo dzielni, panowie. Słuchajcie, więc tak, więc wyróż... tak się tutaj rozwodzimy na temat Designers Weekend, dlatego że uważamy, że zaproszenie na to wydarzenie, które stanowi w tym roku nagrodę taką pocieszenia, możemy powiedzieć w pewnym sensie wyróżnienie dla uczestników w konkursie, jest naprawdę również bardzo wartościową sprawą.
Tak.
Już teraz możemy zdradzić, że trzecia edycja Jawor-Parkiet Designers Weekend będzie mieć miejsce w drugiej połowie listopada. Natomiast wyniki konkursu będą ogłoszone przed, w pierwszej połowie listopada, więc znacząco przed, żeby każdy mógł, kto zdobędzie to wyróżnienie i będzie miał zaproszenie na Designers Weekend, będzie mógł się po prostu do tego wyjazdu przygotować. I
Mamy, ja, ja tylko jedną rzecz powiem, <clears throat> bo zacząłem od tej sztucznej inteligencji, przepraszam Cię, Justynka, tak nie bez powodu.
Tak, tak.
Ja sobie zdaję sprawę, że wśród tych naszych projektantów i architektów są bardzo inteligentni ludzie i wykorzystują już te narzędzia. To ja Wam chciałem tylko przypomnieć, że my oczekujemy Waszych prac, a nie sztucznej inteligencji. I jest taki bardzo prosty sposób, jak to sprawdzić w drugą stronę. Warto zrobić to po swojemu, samodzielnie, bo nie chciałbym oceniać pracy sztucznej inteligencji. Ja powiem, skąd wiem, że tak się dzieje, dlatego że jeden z znanych architektów polskich, pewnie pamiętasz, Justynka, wygrał pewien dosyć znany konkurs ogólnoeuropejski właśnie w ten sposób. Natomiast przyznał się do tego i powiedział, oddał tą nagrodę i powiedział wtedy bardzo znamienne słowa. Ja chciałem tylko wam pokazać, jak daleko jest sztuczna inteligencja. Więc pokochani, chciałbym widzieć wasze prace. Tak jak nie mówię jak profesor na uczelni, ale to mają być wasze dzieła i za wasze dzieła chcielibyśmy was oceniać.
Dokładnie.
To dziękuję bardzo. To właśnie tylko parę słów jeszcze.
Super. A zatem w, do szóstego października macie czas na zgłaszanie prac. Kompendium wiedzy dotyczące zasad konkursowych znajduje się w regulaminie, a regulamin jest dostępny na stronie konkurs kropka jawor myślnik parkiet kropka p l.
Na stronie.
Tam jest również formularz zgłoszeniowy. A żeby zgłosić pracę, musicie mieć oczywiście tą całą warstwę graficzną przygotowaną, to znaczy pliki z projektem w odpowiednich, odpowiednich formatach, w odpowiedniej wielkości plików, tak żebyśmy, żeby nasz system to udźwignął i żebyśmy byli w stanie przeprocesować to zgłoszenie. Po zamknięciu zgłoszeń zbierze się jury. O składzie jury powiedzieliśmy już i to jury będzie przyznawać nagrody w kategoriach, o których powiedzieliśmy, przyznawać nagrody, o których powiedzieliśmy. A jeśli macie jakiekolwiek pytania, to do Waszej dyspozycji na bieżąco jest Sebastian, chociaż może dajmy Sebastianowi wyzdrowieć.
Spokojnie.
Piszcie, piszcie do nas maile, wiadomości prywatne na Instagramie, będziemy odpisywać. Ale mówimy już teraz, że okazja do tego, żeby zadać nam też takie bezpośrednie pytania, między innymi dotyczące konkursu, jest w najbliższą środę, tak, czyli na pikniku architekta, ale również, tak, na
Na pikniku architekta, na targach, przepraszam, bo tego nie wiesz pewnie, na targach Drema, gdzie będzie, gdzie będzie Szymon Hossa i zawsze można podejść do Szymona, jeśli mnie nie ma, i Szymon też wam opowie, jak to wszystko wygląda.
Drema, dokładnie.
No i jeszcze dwudziesty piąty, dwudziesty szósty wrzesień, Architect at Work, pierwszy raz ta edycja znalazła się w Gdańsku.
Tak.
Tam też serdecznie Was zapraszam, będę, będziemy mogli o tym porozmawiać.
Ale wiesz, Sebastian, że już teraz możemy premierowo powiedzieć o tym, że jest jeszcze jedna okazja do spotkania.
Tak?
No.
Nie wiem, jak...
No jest jeszcze otwarcie, długo oczekiwane otwarcie salonu Jawor-Parkiet w Warszawie, a zatem dwudziestego września zapraszamy do,
No to o godzinie dwudziestej na Targówek, na do naszego nowego salonu.
do naszego nowego salonu.
Wydarzy się parę innych rzeczy, nie mogę tu powiedzieć na forum, ale rzeczywiście tego dnia jest jeszcze jedno wspólne wydarzenie. Mam nadzieję, że ta osoba się tam pojawi, więc z projektantami, architektami zostaliście, zostali zaproszeni. Oni, on, ta osoba wie, o której mówię, więc na pewno jak mnie ogląda, to...
Mamma mia, ale żeś teraz tutaj zrobił jakąś tajemnicę.
Ale muszę, dlatego, że to jest coś, coś wyjątkowego. Kochani, Czarek Pazura, stand-up, naprawdę bardzo fajny zespół muzyczny, dużo atrakcji. Mam nadzieję, że warto taką, taki pierwszy salon w Warszawie no, z nami jakby uczcić, tak zainaugurować, uczcić to powstanie tego miejsca.
Zainaugurować.
Niektórzy architekci pisali do mnie wreszcie. Dlatego, że od razu tłumaczę dlaczego. Dlatego, że rzeczywiście jest tak, że właściwie większość miast w Polsce, tych największych, posiada nasze salony. Warszawa była zostawiona tak troszeczkę na koniec, ale tu chcielibyśmy troszeczkę inaczej podejść do sprawy. Was jest tam po prostu więcej w, tym, w tej Warszawie i w okolicach, więc troszeczkę więcej zabiegów.
troszeczkę więcej. A to jest kolekcja, pamiętajcie, podłóg ogromna, ogromna kolekcja podłóg Jawor-Parkiet. Wy sobie może nawet nie zdajecie sprawy, my nie mogliśmy u dystrybutorów naszych pokazać Wam całej kolekcji naszych produktów, więc mam nadzieję, że to będzie takie miejsce, taka mekka spotkań dla architektów z inwestorami, gdzie jest piękny showroom. Ojej, nie będę wymieniał. Serdecznie Was zapraszam, dwudziestego, godzina dwudziesta.
Wystarczy napisać albo wiadomość prywatną do nas tutaj na Instagramie, wiadomość do Ciebie, Sebastian, wiadomość do mnie. Tworzymy wspólnie listę uczestników tego wydarzenia. Czujcie się wszyscy zaproszeni, a zatem dwudziestego września o godzinie dwudziestej Home Park Targówek. Otwieramy pierwszy salon Jawor-Parkiet w stolicy Polski w Warszawie.
W Warszawie.
Zapraszamy gorąco. I kończąc już powoli naszego dzisiejszego live'a, zapraszamy również do udziału w konkursie Jawor-Parkiet Design Awards, edycja szósta, edycja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Czekamy na Wasze koncepcje, realizacje, no i z wielką radością będziemy zapewne również wspólnie z Sebastianem wręczać Wam nagrody podczas Jawor-Parkiet Designers Weekend, które już pod koniec listopada, niedaleko Warszawy, ale tę lokalizację będziemy zdradzać niebawem. Sebastianie, czy coś jeszcze chcesz dodać, czy wracasz do łóżka się kurować?
<coughs> Przepraszam Cię bardzo.
<laughs> Wracasz do łóżka, ewidentnie.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, Wam wszystkim za spotkanie. Przykro mi, że w takich okolicznościach. Natomiast, kochani, jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w tym konkursie, bo warto, po prostu.
Sebastian, myślę, że po raz kolejny tym też udziałem dzisiaj dowiodłeś, jak bardzo ważna jest dla Ciebie grupa projektantów, architektów i że nigdy nie zawodzisz, nawet jak jesteś chory. Uściski dla Ciebie gorące, bardzo dziękuję. Kuruj się, a my słyszymy się i widzimy niebawem. W razie jakichkolwiek pytań zapraszamy do kontaktu, między innymi przez oficjalny profil marki Jawor-Parkiet. Dobrego dnia wszystkim, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję. Dobrego dnia, do widzenia.